270 tysięcy kilometrów kwadratowych. Trochę lasów, pustkowi, rzek, 160 wulkanów, w tym sporo czynnych. Lądujemy na Kamczatce. Ogromna przestrzeń, o której wspominał Maurycy Beniowski, pamiętacie gościa? To jego zbójną wyobraźnią, to taki Węgier urodzony w Rbowie, niegdyś czeskim, teraz słowackim, który uciekając przed wojskiem i policją do Polski, szybko przyznał się, że jest Polakiem. Usiłował robić różne rzeczy, podawał się za oficera wojska, chociaż nigdy nie był w wojsku, był tylko drobnym aptekarzem u swojego wuja. No a potem zesłany przez Rosjan za udział w walkach przeciwko wojskom carskim, wylądował na Kamczatce. Z Kamczatki uciekł, to prawda. Ale znów, gdybyśmy przyjrzeli się jego pamiętnikom, to walki na Kamczatce, jakie poprowadził, zdobycie fortu, użycie armat i ukradzenie statku, to oczywiście jego bajdy, bo tam żadnego fortu wtedy nie było. Na wschodnim wybrzeżu jest Pietropawłowsk-Kamczacki, a Maurycy Beniowski gdzieś tam na zachodzie był wprawdzie więziony, czyli przetrzymywany w chatce drewnianej z paroma innymi więźniami. Kiedy spili się strażnicy, uciekł, faktycznie ukradł statek, który zresztą potem sprzedał Chińczykom i podając się za francuskiego oficera, wylądował na Madagaskarze. Ale to już nie jest nasz obszar zainteresowań. Dziś lądujemy na Kamczatce. Byłem tam z Jackiem Pałkiewiczem, odkrywcą źródeł Amazonki, ale i specjalistą od Syberii i dzięki jego kontaktom zostaliśmy przyjęci przez proboszcza Kamczatki. Polaka, który wiele lat spędził w Ukrainie, a na Kamczatce parę lat wcześniej wylądował, no i organizował parafię rzymskokatolicką. Parafia 3 razy większa od Polski. Katolików miał bodaj 12, chyba tak, 12 i 13 w drodze, tak jak nam opowiadał. Bardzo sympatyczny człowiek i gościnny. 2,7 m wzrostu, więc nie mieścił się na wersalce, ale jednak odstąpił nam swoje mieszkanie i sam mieszkał na strychu kościoła. Kościół to był domek jednorodzinny, niewykończony, z salą do odprawiania mszy, także facet miał sporo samozaparcia, bo nieraz tę mszę odprawiał sam, bez wiernych, bo nikt się nie pojawił. Tak przynajmniej twierdziła. Myślę, że tak było naprawdę. Kamczatka jest niesamowita. Ma też niesamowitą historię. Kiedyś mieszkali tu głównie Koriacy i Itelmeni, zwani Kamczadalami. Stalin, potwór znany z historii, urządził tam według słów samych mieszkańców Kamczatki największe na świecie obozy koncentracyjne i postanowił zgładzić wszystkich Itelmenów i Koriaków. I niemal mu się udało. Mieliśmy okazję spotkać przedstawicieli tych plemion, ale to byli już pojedynczy ludzie. Tych Itelmenów, zwanych Kamczadalami, jest już zaledwie parę tysięcy, więc jako narodowość nie mają szans przetrwania. Oni asymilują się z Rosjanami mieszkającymi na Kamczatce, ale mieliśmy okazję spotkać panią rodowitą Itelmenkę, która jest członkiem Rosyjskiej Akademii Nauk. Bardzo wspominała ciepło pamięć Benedykta Dybowskiego, lekarza z końca XIX wieku, Polaka, który z własnej woli przyjechał tam i zakładał pierwsze szpitale, uczył ludzi higieny właśnie na Kamczatce, ze swoich pieniędzy fundował leki, a w dodatku w wolnych chwilach stworzył słownik itelmeńsko-rosyjski. I ta pani dzięki naszemu rodakowi sprzed 130-140 lat w ogóle mogła posługiwać się oryginalnym itelmeńskim językiem, bo inaczej nie wiedziałaby, jak mówili jej przodkowie. Kamczatka jest niesamowita, choćby ze względu na faunę i florę. Słuchajcie, te ogromne ilości niedźwiedzi. Nie tak, że gonią przez ulicę i mieszkają po sąsiedzku z proboszczem, ale jest ich tam bardzo dużo. Borsuki, wydry morskie, rosomaki, no ale przede wszystkim miliony łososi. I to takie bydlęta 1,5-metrowe, które dochodzą do 24 kg. Opowiadali mi Rosjanie, bo nie miałem okazji tego oglądać, za krótko tam byłem, że kiedy przychodzi czas, to w tych rzekach łososie tłoczą się potwornie, więc ludzie tam wchodzą, wyciągają te ogromne ryby, rozcinają, wyciągają kawior, a samą rybę rzucają na brzeg. Długo tam nie leży, bo na brzegu niecierpliwie czeka banda niedźwiedzi. Parę metrów, paręnaście metrów dalej czekają i się pożywiają. Łososi jest tak dużo, że niedźwiedzie nie jedzą całej ryby, bo po co? Odgryzają tylko łeb, zjadają mózgi, bo to jest najbardziej pożywne.
Pytałem ich, czy nikt nigdy nie zginął w łapach niedźwiedzia, no bo to potworne tak obok siebie widzieć takie 200, 300, 400 kilogramów. Oni mówią, no ostatnio nie, w tym miesiącu nikt nie zginął. <laughs> Dla nich to jest normalne, że po prostu takie straty się zdarzają. Ale najciekawsza historia pojawiła się dopiero, kiedy spotkałem starszego pana. Opowiadał mi o tych łososiach, opowiadał mi o polowaniach, o czynnych wulkanach, o Dolinie Śmierci, gdzie gazy się pojawiają i można tam chodzić, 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 nic, a dnia pewnego gaz się wyzwala z jakichś gejzerów i wszystko, co żyje, umiera. No, ktoś ma pecha. I opowiedział mi, że były czasy potwornego głodu. W latach 70. ogromny nieurodzaj, zboża nie wyrosły, Związek Radziecki nie był w stanie zapewnić dostaw na Kamczatkę. Na Kamczatce zboża nie rosną. Trochę drzew jest, no i zwierzaków, i łososie, natomiast zbóż nie ma, wszystko trzeba było przywozić. Nie dotarły samoloty. Do Pietropawłowska Kamczackiego nie prowadzi ani jedna droga, mimo że jest to 200-tysięczne miasto. Przez tydzień, przez dwa nie przypłynęły żadne statki. Nie przyleciał samolot. Zaczął się głód. Nie było zbóż, nie było chleba, nie było zapasów. I ten starszy pan patrzy na mnie taki zmartwiony i mówi: Krzysztof, był taki potworny głód, taka bieda, że my nic, tylko dzień po dniu jedliśmy ciągle tylko ten kawior i kawior i kawior. I tak sobie przypomniałem, że czarny kawior kosztuje nawet 2000 euro za kilogram we Francji. Ten czerwony nieco tańszy jest, ale to też nie dla przeciętnie zarabiającego, a tam była taka bieda, że nic, tylko dniami i nocami jedli kawior. Ale nie było się z czego śmiać. Kawioru mieli zapasy, tylko on jest potwornie słony. Nie da się go jeść samego. Chcecie? Spróbujcie. Polećmy na Kamczatkę, kupimy kilogram kawioru, to tam kosztuje 30-50 zł. I spróbuj to zjeść. Jedna łyżka, o jaki kawior. Zresztą nie wiem, czym się ludzie zachwycają, ale o kawior, druga łyżka, kawior, trzecia, kawior. Przy czwartej już będziesz szukać, jak uciec. Oni już ten kawior suszyli, robili z tego mąkę, piekli z tego placki, próbowali na różne sposoby. Głód był potworny i jedli tylko kawior. Pietropawłowsk-Kamczacki, cała Kamczatka to niezwykle ciekawe miejsce. Jeśli odwróci się z głównego placu, z tej posiadii betonowej, asfaltowej, to już jest na brzegu Zatoki Awaczyńskiej. Można wieczorem siedzieć, podziwiać niesamowite zachody słońca. Można zobaczyć przybijający tam regularnie z Japonii statek zbudowany gdzie? W Gdańsku.
Nie pływa do Gdańska, ale przed laty tam go zbudowano. Gdyby wsiąść na ten statek i popłynąć prosto, mijając wulkany, to zaraz tam będzie mała Diomeda, wielka Diomeda, tam jakieś Kuryle. Pyk, jesteśmy w Stanach Zjednoczonych. Jeśli skręcimy w prawo, no to mijamy Sachalin, jesteśmy, pyk, w Japonii. Ale to ciągle jest Rosja. Inna nieco niż w Moskwie, ze swoją historią, z potężną bazą statków podwodnych, z obchodami tysiąclecia Rusi, trochę przesadzają, ale niech mają, z obchodami bitew różnych. Tam się bardzo mocno honoruje starszych ludzi, bohaterów wojny ojczyźnianej. Niewiele to państwo kosztuje, oni czują się docenieni, w przeciwieństwie do Polski. Ale jest to też miejsce pełne zadumy, bo oryginalni mieszkańcy Itelmeni i Koriacy w ponad 98% zniknęli. Polityka bywa bezwzględna. Ale zapraszam na Kamczatkę. Na kawior.